Garaż M zaprasza w końcu auto, które docelowo ma mieć silnik trzylitrowy z dwóch litrów. Dzisiaj muszę... Kurde, co to tyle wody? Dzisiaj muszę ogarnąć tak. Wyjąć ten zderzak, zdjąć pas przedni, odkręcić lampy, zdemontować chłodnicę. Tak, żeby po prostu wszystko nie przeszkadzało przy wyciąganiu tego silnika ze skrzynią. Czyli standardowo trzeba podwiesić silnik, wyciągać. Chyba się tego pozbędę, bo nie jest to potrzebne w ogóle. Tak docelowo. Tutaj będą katalizatory sportowe zamiast tych zwykłych, zwykłych kolektorów. Oczywiście musiałem z tego dobrego silnika zabrać tą pokrywę zaworów. Tamta w mojej trzylitrówce była pęknięta, więc biorę tego. Widać, że masełko jest eleganckie, czyli woda tutaj była. Ogólnie silnik jest sprawny, wystarczy wymienić uszczelkę pod głowicą i będzie jeździł, więc można sobie kupić taki silniczek ode mnie. E, dobra, to będę rozkręcał. Z takich rzeczy, co już znalazłem do zrobienia, to tak. Szyberdach, który otwiera się, jednak ta zasłona jest pourywana cała lata. No i gorsze, bo mam wodę tutaj. Chyba leci po drzwiach, bo sprawdziłem już tutaj kanaliki wodne. Po kanalikach wylatuje woda, więc myślę, że tutaj ktoś grzebał i nie podkleił dobrze boczka i leci przez boczek i wlatuje tutaj centralnie pod nogi. E, teraz będę wykręcał ten fotel. E, podniosę lekko tą, tą wykładzinkę i włączę jakieś światełko na podczerwień, żeby wygrzało to konkretnie. Mamy pierwszą godzinę w nocy. Na tę chwilę tak, wyjęty fotel, e, tutaj się suszy, podłożyłem jakąś bańkę, żeby coś leciało. Tu jest, można się kąpać, jaki basenik jest. Więc okej. Może kiedyś się wysuszy. Tutaj już wyleciało trochę przodu. A dokładnie tak. Mamy zderzak, pas przedni z lampami, chłodnicę, maskę, wiskozę, zbiorniczki, inne pierdoły, to jakąś ba baniaczek na wszystkie olej, jakie były w silniku. Na tą chwilę mam już ogarnięte, że jest ok, prawie. Wiązki odkręcone, niestety musiałem wyjąć, nie mogłem standardowo odpiąć tu wszystkiego i przełożyć na silnik i wjechać nowym silnikiem z wiązką, bo ktoś tutaj gaz jak zamontował, to tak zamontował perfekcyjnie, że go nie widać, jest schowany bardzo ładnie, ale połączył wiązkę gazu z wiązką oryginalną.
I ona idzie sobie tutaj, tutaj i łączy się, o tutaj sobie idzie. Także podpinałem wszystkie złączki, to całe włożę później po prostu do nowego silnika. Taka robota trochę z dupy. Yy, więc tak. No i co? Zostało wjechać tylko wyciągać silnik, wkładać nowy i podpinać to po kolei. Także z tego autka już chyba wszystko nagrałem. Wrzucam to. Dzięki.